Tak samo jest w życiu, czyli tak szybko wybaczasz sobie błędy, na przykład w relacjach z kobietami?
Wiesz co, generalnie jestem zdania naprawdę, że prawda się obroni i wierzę w to bezsprzecznie do dzisiaj. Jeżeli popełniałem w życiu błędy, one nie były z premedytacją, one nie były z zamiarem. Bo ważne jest dla mnie naprawdę, to jest kolejna moja złota myśl, że jak patrzę w lustro, to patrzę i nie wstydzę się tego, co widzę. Ja bardzo też wierzę w to, że wszystko, co robimy w życiu, to do nas wraca. I jeżeli zrobiłem w życiu jakąś złą rzecz, to życie oddało mi taką negatywną energią razy 5, naprawdę.
Miałeś przez dłuższy czas opinię awanturnika, kogoś takiego, kto wchodzi w konflikty, podpala, a potem próbuje gasić te pożary i różnie to wychodzi.
Wiesz co, no ale rozumiem, do czego zmierzasz. Sytuacja, która kiedyś tam gdzieś dawno była, ona no, w tym Mielnie, no to wtedy też wszyscy nas skazali już na początku i wszyscy stwierdzili jednoznacznie, że na pewno chłopcy sobie pojechali, piłkarzyki i narozrabiali nad morzem.
Czyli zatargi z policją, no bardzo przykra sprawa. Wyrok był, tak.
A jak się okazało, zostaliśmy uniewinnieni. Ale oczywiście nikt z tych, których nas osądził wcześniej, nie sprostował tego, że byliśmy niewinni, ale no, sprawa była, odbyła się i tutaj nie było z naszej strony winy, tak, ewidentnie. Natomiast gdybyśmy nie mieli filmu, gdybyśmy nie mieli kamery, która pokazała, jak było naprawdę, no to ciężko byłoby tak na słowo nam uwierzyć. Wracając do tego, dlaczego w swoim życiu staram się takich rzeczy nie robić, bo naprawdę wierzę w to, że jeżeli zrobisz coś złego, to to do ciebie wróci i generalnie jakoś sumienie mnie gryzie i czy gryzło i w ogóle nawet no ciężko by się mi z czymś takim żyło. Ale to, że błędów popełniłem ileś tam, no to mam tego świadomość.